Też Państwo jest zorientowany, ale w każdej wsi była zlewnia mleka, bo rolnicy przywozili kanki, tam się mleko, jest próbki pobierane i tak dalej. To wszystko jest polikwidowane. No ale jak to Polacy, no szkoda zbiorników, wszystko kwasówka. Co na śmietnik wyrzucić? No to facet wziął dwa zbiorniki, jak Państwo widzą, nawet trzy. Hmm? Hmm? Dorobił przednią ścianę i cześć czołem, no. Jest gotowa aparatura do pędzenia bimbru. E, tego źle wyliczył, tylko sam zadzwonił, powiedział, gdzie stoi. Pojechaliśmy, zabraliśmy od niego to z, z lasu. Wyliczył, że ta ilość wody starczy na przegonienie zacieru, tyle nastawia. Okazało się, że ledwo trzydzieści litrów przegoni, temperatura się łapie, już wydajność nie opłaca się, a ani ruszysz, ani przeciągniesz. To zaciągnął do lasu, my tam zajechaliśmy, stało. Śmiesznie było, bo do lasu zaciągnął tak sznary od domu, takie dwie sznary po asfalcie, potem w pole i to, i to głębokie, bo to ciężkie przecież jest. Ja mówię, o to stąd chyba tego. A skąd pan wie? Ja mówię, no kurde, macie, kolejna cała taka wyrąbana, a pan tego. Ale no i to zabraliśmy. Najświeższe e, bimbrownie, które z, z, mamy tutaj, to są te dwie e, na kołach. Nie wiem, jak oni to przewozili, bo to no trudno czapką to przykryć, trudno szmatą to prezentem, no ale, no bo to jedzie bimbrownia, ale daszek, jak pan widzi, daszek, wszystko jest korekt, no. I to rzeczywiście to były własność wiejska. Taka jedna aparatura, tego ma pan ślub, potrzeba więcej, no to biorę i pędzę. Mam pogrzeb, mam chrzciny, lękowiny, no to po wsi, po kilku wsiach nadnarwiańskich to krążyły to na kołach to. I rzeczywiście tu miała policja kłopot, weź taki dogoń takiego, no. Traktorem w nocy przeciemny, dzisiaj tu, jutro tam, no. Weź go złap. Ale jakość nie najlepsza. Przez ciekawość tylko próbowałem, więc nie najlepsza jakość z, tej, z tamtej aparatury, z tego powodu, że spieszą się, dają mocno żaru, tego za mocno, brecha się podnosi, albo się przypali ta brecha, albo z brechą potem pójdzie, filtry nie odciągają. Nie, no to barwią, no to wtedy kolor. Pamiętajcie, lepiej białą, a zobaczyć, że czysto, że pierścioneczek się wkłada, to taką tak, zalecam. A kolorowa to wiadomo, jak kolorowa to coś nie wyszło. Dobra bimbrownia, tak, ale w tych złych coś nie wyszło, więc wtedy dodają tych wszystkich paskudztw, żeby to wzbogacić. Niektórzy no przynajmniej starają się. Tu chyba taka pani jest, ma zaprawki, robi ekstrakty z bukszwicy, z aronii, z, no, ze, ze wszystkich ziół różnych robi zaprawki, to wtedy można sobie tam kombinować i dodawać do takich rzeczy. Ale najczęściej to są oszukańcy i, i, a alkohol szkodzi temu zdrowiu. Słyszeliście Państwo o tym?
Nie słyszeliście o tym?
Nie, kłamstwo.
Kłamstwo? Nie, no szkodzi. Nie, tu kamera już nie sięga. W nadmiernych ilościach, tak, no. Szkodzi. Jest to przykre, kiedy pod, Podlasie zajeżdża. Opowiem Państwu taką historyjkę. osiemdziesiąty drugi rok to chyba był, stan wojenny. Taki jeden gospodarz z pewnej miejscowości spod Białowieży do Hajnówki piechotą poszedł sprawę załatwiać. Załatwił sprawy, ale koło knajpy przychodził, to się nachlał. Smenda jedna, no jadę do domu, będę las. Poszedł w krzaczory, wyspał się i rano po szosie do domu wali. No to spotkał sąsiadkę. Sąsiad, gdzie sąsiad był? Żonka całą noc biegała, szukała, gdzie, gdzie, gdzie leży. No, a gdzie był? Co chciał? No co miał powiedzieć, że nachlał się, no i pozwolenie na bimber załatwiałem. Kurde, no musiałem. A, no to jak musiał. O, to ważna sprawa. No i poszedł do domu. Kobieta poszła do Hajnówki. Spa- sprawy swoje załatwiła, przychodziła obok urzędu. O, urząd, no to ja. Dzień dobry. Gdzie tu dają pozwolenie na bimber? Trafiła akurat na myślącego jakiegoś obywatela tam stróża, mówi, pierwsze piętro, sto trzydzieści dwa pokój. Dziękuję. Pyk, pyk, pyk. Dzień dobry. Czy tu wydają pozwolenie na bimber? Znowu trafiła na inteligentnego. Mówi, tak. Proszę, siadać. A pani skąd? A ja nie powiem jaka wieś. No, z tej, z tej wsi. On, o, a który numer pani domu? Ona ten i ten. A tu on drewniany. Ona, no drewniany. A jaki? On mówi, no nie, wie pani, tu B H P. Przynajmniej jedna ściana musi być murowana. Ona, o! A Kozłowski dostał, a ma, a ma, ma cały drewniany. A ten mówi, no Kozłowski, no, no my wszystkim wydamy, no tylko no, my chcemy, żeby bezpiecznie to było, no. To ja pani od kurnika mam murowaną taką, tego to ja tam będę. Tylko na pewno, żeby było. Ona, no jak Bóg, no dobra, adres, numer, dobra, wszystko. Pani do domu teraz wraca? No tak. Cholera. Może pani weźmie te pozwolenie dla wsi, bo tam jeszcze ktoś pędzi tam? Ło! No to żeby nie łazili, bo to będą łazić przez cały tydzień tutaj dupę zawracać. To ja wypiszę i tego. Ona, no dobra, no to dyktuje pani kto. I podała całą wioskę, podała całą. To jak wracała szosą, to już w połowie szosy sześć ciężarówek ze sprzętem już w drugą stronę pojechało. Pozabierali wszystkich. Jak się państwo domyślali, nie jest ulubienicą we wsi. Wszystkich pozabierali. To jak budu, to, to ja to z tego zalewałem się ze śmiechu.
Na współpracę poszło.
No tym bardziej, że tam dobrze, że pozabierali, bo w okolicach Białowieży niedobrą robią. Niedobrą.
Gdzie najlepsza robią?
Niedomówienie.
Tam.
Adres, żeby ktoś szukał.
Nie, nie, w lesie, proszę Państwa, w lesie możemy spotkać jeszcze, przynajmniej ja, no, no, no paru, o kilku, kilku takich z, w fabryczkach, a już teraz to się przeniosło wszystko, jest w chlewniach, w stodołach, w takich, o, nikt nie, nic nie śmierdzi, nic nie huczy, żaden dym nie leci.
Sporadycznie.
Prąd tak samo, wszyscy mają agregaty. Wszyscy agregaty, dzisiaj agregat kupić, dobry agregat, nie jest problem. Kiedyś był problem, co z tym dymem robić, no bo zaraz straż pożarna, Bóg, policja zwinęli, no. To są kłopoty, kłopoty są z brechą. Jeżeli nastawimy teraz brechy dwa i pół tysiąca litrów, jak tamte zbiorniki, i ją przepędzimy, co z tym robić? Jeżeli pan wyleje o tako gdzieś tutaj do lasu, no to tylko kwestia czasu, dziki, sarny, wszy-, zające, myszy, szczury, wszystko zlezie z całego lasu i wszy-, i wszyscy, no, każdy chce wypić, i każdy chce zjeść, nie?
To i kiełbasa darmowa będzie.
Ale to i potem, i te przypadki były w Sokołach przecież i policja temu zwinęła jedną aparaturę, no bo dziki pijane chodzą po, po Sokołach.
Bimber jest i jest.
I to takie chodzą, padają, to się przewraca, to takie, no pijane w sztokach, krowy. No Jezu, ja to widziałem, myślałem, że to ktoś to film rysunkowy zrobił. No. No i, i to jest kłopot, gdzie to wywalać, a co doba masz kilkaset kilogramów tej brechy. Więc no, no co, do rzeki wywalisz, gdzie? No co zrobisz? A jedni mówią, no szkoda wyrzucać. Krowom dał tego, to ja widziałem, jak krowa stał i koni, to koń rozkrok taki, że łeb na ziemi leżał, ale taki rozkrok. I leży, a dupa sterczy, stoi, tył stoi, tylko przód tak położony. A krowy, no to kurde, a, a fikołki robią, przewalają te w mionach, dla, dla, pijane kury nie, lat, nie chodzą, pijane w dupę, no to po prostu całe towarzystwo, ja mówię, co to jest?
Może więcej? Więcej mleka dadzą może.
To jakiś film science fiction, mówi, panie, nastraszyli, że kontrola jakaś będzie i ja ten cały zacier, no szkoda było wywalać, to ja dla zwierzyny dał. Oj, że pan widział, co świnie wyczyniali, ja w twojej matce nie pozbierasz, nie pozbierasz, no, tej hałastry. No i, i to są kłopoty, ale już dzisiaj sobie radzą z tym osadniki podziemne, osadniki, e, pali się w piecach, <laughs> ja mówię, to nawet aromat jest, e, się to zbija, potem suszy, brykiet się robi, dodaje się do brykietów, co w kominkach palimy. Fajno jest, no. Kto to pomyślał sobie, że gorzałą ja palę w kominku. I to dobrze się pali i to, to już jest zagospodarowane, czyli gospodarze są. To są, nie, to są dobrzy ludzie, mądrzy ludzie i oni gospodarzą tak. To, to nie są jakieś pacany, co to byle jaki powylewają, to porozlewają. To są fachowcy i rzeczywiście najlepsza jest na Podlasiu.
Grudka.
Niekoniecznie. To się tak utarło z Gródka. Utarło się. Czarna Białostocka Gródek. Utarło się. Ale ludzie szybko się uczą. Skąd?
Jaki numer?
Proboszcz może wiedzieć. Ja byłem kiedyś zdziwiony, graliśmy w operze wrocławskiej, no i tam dyrektor e, opery wrocławskiej mówi, no to panie Ryszardzie, do mnie do gabinetu, już po spektaklu, na kieliszeczek. On mi nalewa, ja... Co to jest? Dyrektorku, co to jest? On, a co? Ja mówię, to bimber z Podlasia. On, chodź zobacz i wyczuj. Ja specjalnego człowieka mam w Białymstoku, co przywozi mu. Mówi, to jest specjalité de la maison, to jest najlepsze tego i rzeczywiście i badali to w sanepidzie, naprawdę to jest bardzo wysokogatunkowy y, napój. Życzę Państwu, żeby Państwo zaczęli produkować.
To jaki adres?
Nie w ilościach hurtowych, no.
Jaki adres? No.
Ale nie.
To idziemy teraz do jednego.
Pan może produkować, pan nie może tego sprzedawać tylko.
Ja.
Ale własne nalewki, produkować własną nalewkę wyprodukować. Tylko moja, taki smak i cześć czołem, no. To to jest coś pięknego, kiedy przyjdzie rodzina, a pan powie, tatuś pracował.
Całą noc.
I wypracował, popróbujcie. I ja w Czechach kręciłem film w Żatcu i tam każdy Czech przecież. Ryśko, chodźże, da se panaka. Pozeraj, to i mój tatinko, babiczka, deset lat nazad, nie? Wytoczyli, zakopali w ziemi i to leżało. I to leżało. Ja mówię, no to taka starka, no. A ja nie wiem, deset lat, pas popróbuj. No, ja mówię, dobre. I tak mnie w ambicje uderzyło. Co wy, kurde, pepiczki, co takie? Miałem trzy dni wolne, przyjechałem tutaj, cztery pety załatwiłem, zawiozłem i do takiego naprawdę fachowca mówię, chodź tu, Jowo, chodź tu, masz tu, zapiął. Co jest to? Ja mówię, to jest specjalité de la maison Czarna Białostocka. On, <laughs> no i ja tam gdzieś z kim zacząłem rozmawiać, on wypił i nagle słyszę, Jezu Chrysty, Jezu Chrysty, i przede mną ukląk i po rękach mnie całuje. Ja mówię, co ty, Jowo? On mówi, ty je Bóg. Ja mówię, o Jezu, już się nachlał. Ja mówię, jaki ja Bóg? Tylko Bóg może takie rzeczy produkować. Takie to jest dobre. Gdzie to jest? Ja mówię, Czarna Białostocka. Dobra, jadę z tobą. <laughs> Emigruję, mówi, emigruję. Tutaj my tylko starkę mamy, palinkę tą ich tam. On mówi, a to, to jest boski napój, boski. Życzę Państwu takich boskich napoi, żeby służyły ku zdrowotności. Nie przeginamy pały, wypijamy tylko pięćdziesiąt gramów, dwadzieścia do snu, na ból głowy, na globusy, na apetyt.
A na apetyt?
Proszę bardzo. Dziękuję Państwu bardzo.
Trzy razy na dzień. Dziękuję. Dziękujemy.
A teraz idziemy na jednego.